Flash.
Jestem znowu gruby.
No cóż.
Jestem Flash! Tun, tun.
Double shot.
O, drugi raz gruby, pozdrawiam.
Widzu, jeśli chcesz z nami zagrać razem w Amonga na modach, to wpadaj koniecznie do Discorda, link masz w opisie i wpadaj, napisz na P V lub na tickecie lub na czacie, a my się tobą zajmiemy. Wpadaj śmiało. Ładnie widzę? Ładnie.
Jednego impostora mniej.
Pablo Picasso!
Miałem
To ja.
Jednego impostora mniej.
A jesteś pewien na sto procent, czy to mogła być jakaś inna rola, która się powiedzmy wywaliła?
To jestem pewien. To był impostor albo neutral.
Jestem pewien, że to był Barteze.
Ale wiesz, że jeśli masz weterana, to może ci się ktoś wywalić, nie?
Mnie to nie interesuje, to muszę zasłonić.
Jestem pewien, że to był Barteze.
Yy, nie, bo jestem cały czas na lewym reaktorze.
Albo nie, jednak nie, to znaczy, że Pablo Picasso. Głosuję na niego.
Nie, bo ja w labie jestem.
Aha, a czemu tak randomowe strzały?
Nie wiem.
Wytłumacz mi chociaż raz, dlaczego albo ja, albo Pab, albo Nebi.
No bo was, was tego, was oznaczyłem i jesteście na czerwono.
Yy,
O Boże, taki orakel, tak oracle.
X D.
dobra, ja to skipuję, bo to jak brzmi jak totalny egza. Najpierw na mnie, potem na niego, albo Jester ewentualnie.
Jakby oracle, oracle to nie jest pewność.
Egze na dwie, egze na dwie osoby?
Dobra, ej, skipujcie szybko!
No ale chłopie, patrz, wystarczyło, że ja mu, wy, ja, wystarczyło, że ja mu powiedziałem na, na to, że jestem na reaktorze i nagle na Nebiego, trochę tak sas.
Szybciej!
Lir, zwolnij z tempem.
No bo jakby serio, Oracle to jest, to nie jest zawsze pewne, w dodatku jak się da na złą osobę, to jeszcze to może
Aha!
Czemu?
Serio?
kłamać.
Co?
Ej, ej, w sumie tak naprawdę jak, jak mnie odstrzeli, no to będą wiedzieć ro rolę tego. Jednego z, z kolegi, który oznaczyłem tak naprawdę.
O co chodzi? What?
Nie, nic. Nic. Ej, gruby, ja ciebie oznaczyłem, tylko tyle powiem.
osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście.
To ciało jest bardzo długie, ma z dwadzieścia pięć sekund, bo stoję na Vitalsach.
Mhm, okej. Ciało leży w O dwa.
Dobrze, dzieci, e, ten. W takim razie to jest Barteze. <laughs>
E, czemu ja?
Wiem, od, od, odstrzelicie mnie, ale drugi raz mi się pokazałeś jakby co, więc...
Ale chłopie! Ale chłopie!
Wiesz, y,
Ale patrz, ja stoję całą grę.
Ej, dobra, skipujemy, żeby mnie nie odstrzelili.
Ja stoję całą...
Skipujemy, żeby mnie nie odstrzelili.
Okej, skipnę, ale skipujcie, nie, nie, nie głosujcie, ale wytłumaczę, dajcie powytłumaczyć, a nie głosujcie.
Skip szybko, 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 szybko.
Dziękuję bardzo.
Skipujcie, nie, nie strzelajcie, dzieci.
Daj, chłopie, dasz powiedzieć.
No.
Yy, to, to było tak, że ja przez całą rundę stałem na Vitalsach, se bramkarz odbiegał, może to potwierdzić, potem przebiegał Serek, może to potwierdzić. Ja całą rundę stoję na Vitalsach, ty ciało ma z dwadzieścia sekund. A ty mnie z dupy oskarżasz, przez całą rundę stoję na Vitalsach.
zdajesz sobie sprawę w ogóle, jak działa...
Okej.
Ja teraz zadam jeszcze inne pytanie. Ty w ogóle wiesz, jak działa Oracle?
Tak, y, skip, skipujcie, dobrze. Skipujcie.
No właśnie, więc...
Żeby mnie nie odstrzelili, skipujcie.
Możecie chodzić cały czas. Ja skipuję. Patrz, ja skipnąłem, żeby nie było.
Szybko, szybko.
Dobra, panowie, ja kończę. Miło się grało. Na razie.
Bajo.
Siema.
Nie no.
Ciało na kamerach?
Jest...
No to z tego ogólnie Lerti jest hard clearem.
Okej, no to ogólnie z tego, z tego jest czysty sebramkarz, Serek i Lerti.
E, ogólnie ty... E, a ja powiem tyle, że drugi ra- mam dwa ra- drugi raz Serka i trzeci raz Barteza.
Co?
Dobra, y, po pierwsze...
Tyle powiem.
A
O Boże.
Czekajcie, dobra. Y, zacznijmy od tego...
Weźcie, nie głosujcie, dajcie, wytłumaczcie, bo to jest tak random.
No, odstrzelcie mnie
Dajcie,
Znaczy właśnie też chcę
już to.
mówcie, no.
powiedzieć coś na ten temat.
No.
Zacznijmy od tego...
Odstrzelcie mnie to już wykliruję jednego kolegę.
Zacznijmy od tego, że w momencie, ja byłem na Witalsach z Serkiem, w momencie, kiedy padło ciało, które padło na kamerach, okej, Oracle już nie żyje.
Dzięki.
Aha.
Właśnie, to jest neutral, to będzie kolejna rzecz tego, co mówię.
O. No to Luxer.
Ale czekaj. Wtedy, kiedy padło ciało, był tam Barteze, Serek, oni nie mogli zabić, bo nie
nie.
No właśnie, bo my się tam minęliśmy we trójkę i, i on, ja nie mogliśmy to zabić.
byli w ofisie. Tak, a po, po drugie, czekaj. A po drugie, kiedy Oracle da na złą osobę, to wtedy ta os- osoba kłamie.
<laughs> Ciekawe.
A on dał na Luxera, który jest neutralem. Co oznacza, że on okłamał po prostu. Te jego informacje były nieprawdziwe i dlatego tak się skłamał kill.
Nie rozumiem tej roli, w sensie ja nie, nie ogarniam.
Wow, że, że, że słuchaj, bramkarz, że aż tak znasz tą rolę, że dokładnie znasz to oblicze.
Ale wiesz, Luxer też może, Luxer też, ale ty nie żyjesz, więc się nie odzywasz.
No wiem, ale się dziwi.
Yy, ale nie odzywasz się, no po rundzie. Yy, Luxer też może być jesterem.
Hmm, dziwne, no ciekawe dosyć.
Jakby ja, jakbym ja był, to by przecież Ler, Lerti by nie żył. Przecież ja całą rundę spędziłem dosłownie z nim.
E, nie wiem, skip.
No właśnie, nie mam pojęcia zielonego.
Niech jeszcze jedna osoba zginie, to się pomyśli
Już nie mam pojęcia.
Nie wiem.
co jest.
A w ogóle Nebiego ktoś widział? Potwierdzi ktoś go? Mhm. No to trochę sus na Nebiego.
Chyba nie.
Ja widziałem Nebiego, w sumie chodziłem, do- miałem wejść do security, chyba go namijałem go.
Mhm.
Miałem tam wejść.
Nie wiem, ja to skipuję trochę, ale...
A w ogóle ktoś wie ile ma... Ej, jeśli... Ktoś wie ile ma ciało?
Dużo.
dziesięć sekund?
Z
piętnaście?
Mm, nie wiem, trochę ma.
piętnaście. Ale tego se bramkarz Serek nie zrobili, przynajmniej tego killa, nie?
No, no to tak to w sumie nie możemy nic wywnioskować. Nie możemy nic wywnioskować, ale Barteze, a skąd ty biegłeś do nas?
No to jest albo Luxer, albo Pablo, nie? To jest albo...
Ej, Barteze, skąd ty biegłeś do nas? Bo ty jako... Sa... Ty...
Nie, ja chłopie byłem już tam wcześniej, ja byłem przed tym, jak ty w ogóle byłeś tam.
Barteze, powiedz mi... Nie, ty dopiero wchodziłeś, ja widziałem.
Nie.
Ja bodajże widziałem, jak ty wchodziłeś bodajże do tego głównego ofisa Tabieru i ja...
Nie, przecież se bramkarz i Serek ci potwierdzą, że ja, we, że ja byłem z nimi wcześniej.
Dobra, jakby... Yy, też, te ciało padło jakieś dwadzieścia sekund temu, z tego co pamiętam.
Był? Był?
Ale wtedy, kiedy padło to ciało na Witalsach, to wtedy obok był Serek i Barteza, więc oni tego nie mogli zrobić.
No właśnie, ja tam byłem.
Także oni nie, nie, po prostu nie byli w stanie fizycznie tego zrobić.
Czyli, a ja... Dobra, czyli mamy, czyli osoby, które nie było, czyli Pablo S.
Więc to jesteś albo ty, albo Nebi. Albo ty, albo Nebi.
Ja nie jestem, ja nie jestem, bo ja byłem wtedy z Lertim, a Lertiego odstrzelili przed chwilą.
A powiedz, jaką masz rolę. W sensie masz neutrala czy crewmate'a, powiedz.
Czy to...
Szczerze.
Neutrala, akurat mam neutrala, ale nie muszę mieć neutrala w następnej rundzie na przykład.
Mhm. No tak, trzydzieści trzy procent, że jest neutralem zabijającym, tylko że jeden frag był tylko, no to raczej wątpię, że on był neutralem zabijającym, więc jakbym się go nie, po- nie pozbywał raczej. On może być typu coś Doomsayer,
To jest po prostu, czyli
Może być, nie wiem.
ewentualnie arsonista, nie?
to jest Pablo, po prostu to jest Pablo.
Co wy robicie?
Nie wiem, ja to skipuję. Ja bym to skipnął, bo jeszcze ewentualnie egza może być, ale...
Ja, ja dałem, sorry Barteze, że dałem na ciebie, po prostu ja za szybko dałem tam, ale, ale Lerty był oraklem, więc
Aha. Okej. Dlatego zawsze się czeka.
Jezu.
S, wiedziałem, że jest impostorem, wiedziałem, S.
Ja.
Ej,
o, G G.